W tysiąc dziewięćset roku w Paryżu wysłannik króla odwiedził dom publiczny w stolicy Francji. Działała w imieniu swojego pracodawcy, sześćdziesięcioczteroletniego Leopolda drugiego. Szukana dziewczyna to szesnastoletnia Karolina Lakrua. Tak zaczął się jeden z największych królewskich skandali w Europie, przez który Lakrua stała się najbardziej znienawidzoną kobietą w Belgii i multimilionerką. Przyjrzyjmy się więc jej historii, chociaż dziś jest znana głównie jako Karolina Lakrua, Blanka Celia Józefina de Lacroix, przyszła kochanka belgijskiego króla. Urodziła się trzynastego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku w Bukareszcie, Królestwo Rumunii. Jej ojcem był mężczyzna o imieniu Juliusz de Lacroix, a matką Katarzyna Józefina Sebil. Szczegóły jej wczesnego życia są ograniczone i nabrały mitycznego charakteru z powodu późniejszych wydarzeń. Jedna wersja mówi, że była trzynastym dzieckiem, inna, że jej ojciec był francuskim dyplomatą. W momencie narodzin Blanche został oddelegowany do Bukaresztu, podczas gdy niektórzy opisują go skromniej jako woźnego w ambasadzie francuskiej w tym mieście. Inne źródła sugerują, że poza pracą angażował się w doraźne projekty biznesowe w Rumunii, której bogactwo ropy naftowej zyskiwało znaczenie wraz z industrializacją Europy. Niezależnie od prawdy, rodzinie nie udało się wzbogacić. Blanche w młodości pracowała jako barmanka. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, jako nastolatka, pracowała już w swoim burdelu i przyjęła imię Karolina. W Belle Époque w Paryżu osoby z tego zawodu często używały pseudonimów. Szybko zwróciła uwagę ważnych osobistości. Najwyraźniej Karolina zdobyła już reputację około tysiąc dziewięćset roku, kiedy zbliżała się do swoich siedemnastu urodzin. Pierwszy właśnie w tym czasie Leopold drugi, król Belgów, od tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku odwiedzał francuską stolicę. Karolina od osiemnastu lat była kochanką Antoine'a Emmanuela Durieux, byłego francuskiego oficera. Durieux, starszy od niej, był też jej sutenerem, aranżując spotkania z bogatymi klientami. Byli dziwną parą. Durieux miał problem z hazardem i mimo że ona przynosiła pieniądze, ciągle zalegali z opłatami. Leopold, przebywając w ekskluzywnym hotelu Élysée Palace w stolicy podczas wizyty we Francji, usłyszał o Karolinie Lakrua. Opisywano ją jako wysoką, zgrabną, o pięknej cerze i bujnych kasztanowych włosach. Zaintrygowany wysłał pracownika do Élysée Palace, gdzie ta oznajmiła: Madame, przysyła mnie do pani dżentelmen, który panią zauważył. To wpływowa osoba, ale ze względu na jego pozycję muszę zachować nazwisko w tajemnicy.
Spotkanie z Leopoldem zorganizowano już następnego dnia. Karolina wspominała po latach, że od razu została jego kochanką, gdyż zaprosił ją na podróż do Austrii. Po pierwszym spotkaniu uzgodniono, że Durieux otrzyma zapłatę, gdy tylko wieści o związku trafią do opinii publicznej. Zaangażowanie Leopolda w relację z Delacroix szybko wywołało skandal. Chociaż miał już wcześniej inne kochanki, zanim zyskał przydomek król Belgów i pięknych kobiet, jego romans z Karoliną różnił się od wszystkich pozostałych. Była dumną, impulsywną i słabo wykształconą kobietą z ludu, pracującą jako prostytutka, a on był od niej prawie o pięćdziesiąt lat starszy. Leopold nadal był żonaty z Marią Henrietą z Austrii, z którą miał czworo dzieci, trzy córki i syna, który zmarł jako dziecko. Maria Henrietta zmarła we wrześniu tysiąc dziewięćset drugiego roku. Przez pierwsze dwa i pół roku król, będąc żonaty, spotykał się z nastoletnią kochanką. Jeszcze przed śmiercią królowej rola Karoliny w życiu Leopolda była coraz trudniejsza do ukrycia. Zazwyczaj kazał jej podróżować pod fałszywym nazwiskiem, ale zabrał ją na pogrzeb królowej Wiktorii w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Ten krok wywołał skandal na europejskich dworach i wstrząsnął Brukselą, gdy zmarła jego własna królowa. W kolejnym roku zniesiono ostatnie ograniczenia, a pozycję Karoliny oficjalnie uznano. Ironią losu jest, że publiczne afiszowanie się z kochanką kosztowało Leopolda więcej popularności w kraju niż jego brutalne zbrodnie w Kongo. Para miała dwoje dzieci. W lutym tysiąc dziewięćset szóstego roku urodził się syn Lucien Philippe. Philippe Henri, drugi syn, urodził się w październiku tysiąc dziewięćset siódmego roku. Narodziny dwóch synów poza małżeństwem dodatkowo skomplikowały relację. Jedyny syn Leopolda z pierwszą żoną zmarł w dzieciństwie. Kobiety nie mogły dziedziczyć tronu zgodnie z belgijskim prawem. Kusiło go, by uznać swoich synów z relacji z Lakrua, aby jedno z jego dzieci mogło po nim odziedziczyć tron. Ostatecznie tego nie zrobił, a po jego śmierci w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku tron przejął siostrzeniec Albert. Po śmierci żony przez lata krążyły plotki, że Leopold potajemnie poślubił Karolinę. Ten związek byłby skandalem, nawet gdyby nie była byłą kurtyzaną i o prawie pięćdziesiąt lat młodszą. Działo się tak, ponieważ taki związek był uważany za małżeństwo morganatyczne, czyli związek osób o nierównym statusie społecznym.
Małżeństwa królewskie były akceptowane dopiero od połowy dwudziestego wieku. Wcześniej oczekiwano, że małżonkowie będą z rodów królewskich lub arystokracji. Odstępstwa od tej zasady uznawano za naruszenie konwencji dynastycznej i zwykle spotykały się ze sprzeciwem. W tysiąc dziewięćset szóstym roku plotki osiągnęły szczyt, gdy gazety na całym świecie donosiły, że Leopold poślubi Karolinę. Na przykład zaraz po Bożym Narodzeniu tysiąc dziewięćset szóstego roku nowozelandzka gazeta Star opublikowała jej sylwetkę pod tytułem Morganatyczna żona władcy Belgii. Zasadniczo sugerował, bez przedstawiania jakichkolwiek dowodów, że ślub już się odbył, że Karolina była już w morganatycznym małżeństwie z Leopoldem. Pierwszy, że starała się, by jej dzieci były w linii sukcesji do tronu Belgii. W rzeczywistości nie ma żadnych dowodów sugerujących, że taki wczesny związek kiedykolwiek miał miejsce. Karolina dopiero w ostatnich dniach życia Leopolda zdołała go przekonać do małżeństwa. Plotka o ich ślubie w tysiąc dziewięćset szóstym roku pojawiła się, gdy król nadał jej tytuł baronowej Vaughan po narodzinach pierwszego syna. W tamtym lutym był to akt tak niezwykły, że wielu uznało, iż mógł być przypieczętowany jedynie małżeństwem. Wkrótce wrócimy do ostatnich dni Leopolda, ale najpierw przyjrzyjmy się warunkom życia na początku dwudziestego wieku. Wtedy Leopold należał do najbogatszych ludzi świata. Stało się to dzięki jego afrykańskim koloniom w szczycie wyścigu kolonialnego. Leopold przejął kontrolę nad Kongiem podczas Kongresu Berlińskiego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. W przeciwieństwie do Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec czy Włoch, które wtedy zdobywały kolonie w całej Afryce, Kongo nie było kolonią Belgii. Zamiast tego było to prywatne lenno należące osobiście do Leopolda. Przez dwadzieścia cztery lata intensywnie wykorzystywał je jako źródło kauczuku i kości słoniowej. Dziś ujawniono pełne okrucieństwo jego rządów, pokazując, że Leopold kazał swoim prywatnym oddziałom stosować masowe niewolnictwo i dopuszczać się przerażających czynów, aby zmaksymalizować swoje zyski. W tym czasie stał się ogromnie bogaty w Belgii. Karolina szybko straciła popularność, gdy wyszło na jaw, że bogactwo wydobywane przez Leopolda z Konga nie służyło narodowi, ale finansował swoje prywatne życie. Karolina, młodsza od niego o tyle lat, że mogłaby być wnuczką, była główną beneficjentką tego rabunku. Otrzymała wielką rezydencję w Brukseli, utrzymywaną przez króla, oraz pałacową kryjówkę na Lazurowym Wybrzeżu, Willę La Leopolda. Pierwszy pozornie nieskończonym strumieniem gotówki na każdą jej zachciankę. Podczas gdy robiła zakupy i podróżowała po Europie u boku króla, kiedy narzekała, że jej wypady na zakupy w Brukseli są skracane przez rozkład jazdy pociągów, król po prostu opóźnił odjazd ekspresu o godzinę, zapewniając późniejszy wyjazd z centrum miasta do Larkina, gdzie jej rezydencja stała na obrzeżach stolicy. Jednak wszystko to były brudne pieniądze, zdobyte dzięki zbrodniom popełnianym przez urzędników Leopolda w Kongo. Wkrótce zyskała miano królowej Konga. Do tysiąc dziewięćset ósmego roku te zbrodnie stały się znane w Europie, a rząd belgijski odebrał mu kolonię i przejął nad nią bezpośrednią kontrolę. Mimo bogactw od kochanka, Karolina nadal widywała się z byłym sutenerem Antonim Emanuelem Durieux. Podążył za nią do Brukseli i przypuszczalnie żył tam z pieniędzy, które od niej otrzymał. Czasami był nawet widywany, jak wchodził i wychodził z jej domu. Jej próby ukrycia tego, udając, że to jej brat, działały krótko. Leopold szybko się zorientował, a jego zazdrość narastała. Po skonfrontowaniu się z nią rozkazał usunąć wszelkie przeszkody wizualne między jej domem a swoim pobliskim pałacem, aby mógł patrzeć prosto przez teren i obserwować ją oraz każdego, kto odważyłby się ją odwiedzić. Pod jego nieustanną obserwacją. Na początku grudnia tysiąc dziewięćset dziewiątego Leopold ciężko zachorował, a dwunastego grudnia, po latach odmów, w końcu poślubił Karolinę pięć dni później, w wieku siedemdziesiąt cztery lat, a jego następcą został jego siostrzeniec Albert. Wybuchł skandal, gdy okazało się, że Leopold przekazał większość majątku Karolinie lub ukrył go w funduszach powierniczych i fikcyjnych spółkach dla ich dwóch synów na przyszłość. Dokładna suma nie jest znana, ale prawdopodobnie wynosiła dziesiątki milionów w tamtym okresie. To około miliard dolarów w dzisiejszych pieniądzach. Relacje Leopolda z córkami z pierwszego małżeństwa od lat były napięte i otrzymały one łącznie około sześć milionów franków. To była tylko część wielkiego majątku zdobytego przez przerażające czyny w Kongo. Tak czy inaczej przyznało im to państwo belgijskie, a nie testament Leopolda. Na łożu śmierci król nawet odmówił spotkania ze swoimi córkami, ale Karolina była tam, gdy umierał. Po śmierci Leopolda liczba spraw sądowych rosła. Kiedy córki starały się o większy majątek, król Albert także próbował odzyskać część tego, co Leopold przekazał swojej kochance. Na przykład została eksmitowana z willi La Leopolda na Lazurowym Wybrzeżu, którą nowy król Belgów przejął z powrotem na rzecz belgijskiej korony. Karolina była jeszcze bardziej znienawidzona przez belgijską opinię publiczną, a jej powóz raz obrzucono kamieniami w Brukseli. Jednak wydawała się w dużej mierze niewzruszona wrogością ani swoją reputacją. Poślubiła Duria, z którym była w związku przez ponad dziewięć lat. Była też kochanką Leopolda. Co dziwne, po prawie dekadzie ciągnięcia ich osobliwego, potajemnego związku, małżeństwo okazało się jego końcem. Związek szybko się popsuł i rozwiedli się w tysiąc dziewięćset trzynastym roku.
Karolina żyła wystawnie po śmierci Leopolda, drugim małżeństwie i rozwodzie. Pomimo procesów sądowych i innych przeszkód odziedziczyła co najmniej siedem milionów dolarów amerykańskich z jego majątku, a być może nawet większą fortunę. Miała wielu znanych zalotników wśród zachodnioeuropejskiej arystokracji, lecz nie wyszła ponownie za mąż. Młodszy syn Filip zmarł w tysiąc dziewięćset czternastym rok, a starszy żył do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego rok jako książę Tervuren. Późniejsze życie Karoliny było stosunkowo spokojne w porównaniu z latami tysiąc dziewięćset i tysiąc dziewięćset dziesiąty. Prowadziła spokojne, wygodne życie, podejmując osobliwą decyzję. Gdy kontrowersje wokół niej ucichły, a Europa o niej zapomniała, postanowiła spisać wspomnienia ze swojego życia. Powstała w latach trzydziestych, wydana w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku pod tytułem Zwykła kobieta poślubiła króla, opowiedziana przez baronową de Vaughan Paulowi Foggowi. Historycy zwykle ostrożnie traktowali wspomnienia. Wiele informacji, które Karolina przekazywała Fur, mogło być niedokładnych lub korzystnych głównie dla niej. Przeżyła drugą wojnę światową i zmarła dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego na południowym zachodzie Francji w wieku sześćdziesięciu czterech lat. Dziękuję za obejrzenie filmu o Karolinie Lakrua. Mam nadzieję, że był interesujący. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o jej życiu lub napiszcie swoje sugestie. Mam nadzieję, że subskrybujecie mój kanał i macie włączone powiadomienia, by nie przegapić nowych filmów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Zapomnianych Życiorysów. Dzięki.